Hejka, witajcie, z tej strony ja, Helenkis Game, i na początku chciałam wam powiedzieć, że życzę wszystkich wesołych walentynek, wszystkiego dobrego walentego i tak dalej. Ale oczywiście, jak to ja musiałam się spóźnić, wczoraj były walentynki, dzisiaj już jest szkoła. Napiszcie w komentarzach, jak tam zdalne, bo czemu by nie. Jesteśmy na MSP i jakby to powiedzieć, nudzi mi się trochę, więc pogramy sobie troszkę. Oczywiście ten odcinek nie będzie za długi, ale też nie chcę, żeby był za krótki. Jeśli oczywiście wiecie, o co chodzi. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. I chyba to tyle. Napiszcie wesoły walentynek, a przypnę wam serduszko. Przepraszam, że dzisiaj nie było quizów, ale po prostu no nie chciałam quizów nagrywać, bo miał być z Harry'ego Pottera, a walentynki wczoraj były, ja kompletnie o tym zapomniałam. Przejdźmy do rzeczy. Napiszmy wesołych, wesołych, wesołych walentynek. I tutaj tylko sobie zróbmy buźkę z serduszkiem i enter. Mam bardzo mało kaski. W ogóle zapomniałam, że kręci się tym kołem. Cały czas mi 500 wychodzi, to jest takie niefajne. Ale co mam poradzić? No dobrze. Nie. Dobrze. Myślę, że sobie odbierzemy to i nakarmimy zwierzaczki i to będzie pewnie koniec. Dobrze, pójdziemy do pokoju. I te sprawy. Niestety dzisiaj nie mam czasu za bardzo. O. No dobrze, troszkę cię umyjemy, bo czemu by nie? Dobrze, dobrze. Pobawić też się możemy. No niech toż. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo walentynek i pa pa! Chyba. I pa pa!